Cześć, witajcie, z tej strony Psiakowy. Mm. No poczekajmy chwilę, może zaraz załaduję. O! Przepraszam też za to, że są takie jakby, no dźwięk aut po prostu, ale jestem aktualnie koło, koło ulicy. Dobra. Ym. No i idziemy. No tylko się coś nie poruszam, bo G P S.
Dobrze. A więc gdzieś tutaj była sarna. Gdzieś tu była sarna. Nie gdzie. Nie wiem, gdzie jest sarna. Dobra. A to ten go miałem. Trafiłem? Mam teraz ciemny ekran. No. Dobra, teraz złapałam. Ale jeszcze nie wiadomo, może się nie złapać. O, właśnie. Broke free. Wyszedł. O, trafiłem. To zaraz powinniśmy mieć tego Pokemona. Hmm. Dobra, mamy. Ale nie takiego Pokemona chciałam, bo tego Pokemona mam. Dobrze. Ale jest inny. Jest inny Pokemon. Dobra. Dam mu jagódkę, bo na pewno jest Glaneo. O. Nie, tego Pokemona to ja muszę mieć. Bo to jest kot. Dobra. Co? Ja już go mam? Czy... A nie, dobra, bo to jest do tego. Tak, Register to Pokédex, go nie miałem. Mm. Czy, czy zbierać te Pokemony? A nie będę ich zbierał, mam. Chyba że tego nie mam. Nie, tego mam. Mam tego bobra. Idź z tym bobrem. O, Pokemona złapałam, bo mi zawibrował telefon. Um, dobrze.
Tu mój pies tam w rogu.
Siad. Połóż się, połóż się.
Mm. I kolejny Pokémon mi gdzieś wyskoczył. O, całkiem dużo tych Pokémonów tutaj. Dobra. Ten powinien już być. Um, bo w tej okolicy, co teraz jestem, jest trochę Pokémonów. Więc tutaj może być ich trochę więcej. Ten jest jakiś inny. Nie, to jest ten sam Glameow. On nie jest zupgrade'owany. No dobra, złapałem. Dlatego jest taki huk, bo jesteśmy przy ulicy. Dobra. Glameow. Ten jest chyba. Nie, ja tego mam. Łap się. Dobra. Wyszedł. Dobra, kamerka nie jest tu potrzebna, więc zmniejszę ją. Dam jakiś... Tutaj mogę dać, bo jest niepotrzebne. Nie potrzebuję tych Pokemonów, bo to mi miejsca dużo zajmuje już. O! I zaraz... Ym, no i kolejny Pikachu. Ym, dobrze. Mam dwa Pikachu już. O! Nie łapię tych Pokemonów już, bo mi miejsce zajmują. No i jeszcze wykluł mi się z jajka taki jakby taka ryba serce. No niestety nie pokazałam wam tego, bo już skończyłem. Kolejne jajko! Kolejne! Teraz się wykluwa. Taki śmieszny kot jakby.
Dobra. Sprawdzę jeszcze te jajka, kiedy one się powykluwają. O, tutaj za niedługo tam to o mi się wykluje to. Dobra. Załapię sobie jeszcze to. Incubate. To za nieskończoność. I tutaj jeszcze incubate. Dwie us. Dobra. Mam. No to teraz już naprawdę widzimy się w kolejnym odcinku.